Siemano, witam w drugiej części, pierwszej części. Przywitaj się.
Witam.
Człowiek musi uczyć całe życie, bo to nawet...
No myślałam, że jeszcze chcesz coś powiedzieć. Jak zwykle się rozwinąć.
Żurek był w pierwszej części. Widziało was, z was.
Jaki żurek? Zakwas do żurku, a nie żurek. Żurek to dopiero będzie w trzeciej części.
Dokładnie tak będzie.
Zlikowałeś.
Pierwsza część tego trzyczęściowego składanego filmu to był zakwas do żurku, który będzie jutro, nie? Pewnie, czy kiedy? Nie, dzisiaj pewnie.
No, chciałabym dzisiaj.
No, no, te obiady zaczęła gotować w końcu. No to... Człowiek
Przepraszam cię bardzo, przywiozłam ci obiad, czy nie przywiozłam?
Zakwas jest już gotowy, piękny, pachnący.
A skąd wiesz, wąchałeś?
No ty mi powiedziałaś, no to mówię tak jak jest. Kurde, a nie pachnie?
No powąchaj, sprawdź. Nawet nie wiesz.
<laughs> O Jezu. No, jak, tak jak powinno być.
Dobry? Teraz możesz powiedzieć.
Tak, niektórzy, niektórzy dodają skórki od chleba. Było napisane w komentarzach pod filmem z tym właśnie zakwasem. Ten jest bez skórek.
Tak, dlatego, że to przyspiesza po prostu. Bo skórka od chleba jest...
Dobra, o zakwasie tyle. Przybliż się, pokaż mięso, a ja, a jak rozleję przypadkowo?
A możesz go odstawić, nie musisz go zabierać nigdzie. No lepiej dla ciebie, żebyś tego nie zrobił.
Lepiej dla ciebie. Artystyczny nieład. Kochani, będziemy robić białe kiełbaski do żurku. Nie biała kiełbasa do żurku, tylko białe kiełbaski do żurku. Dlaczego będą to się nazywały białe kiełbaski? Bo? E?
No bo będą małymi kiełbaskami na jelitach barani.
Tak, jelita z barana będą. E, tu już nie ma tych jelit, dlatego że tu już się nam mimoczą. Pokaż. Woda ciepła. Taki fajny odcinek tych jelit jest, który podejrzewam, że wystarczy do kilograma mięsa, bo tyle tu jest. Kilogram łopatki, tylko łopatki, bez żadnej domieszki innego mięsa. Łopatka jest to mięso takie uniwersalne, chudo-tłuste, tłusto-chude, najlepsze
I tanie.
i tanie. <laughs> I będziemy sobie to mięso przed mieleniem przyprawiać, czyli co musimy zrobić?
No pokroić.
Brawo. Mam tu nóż, postrzyłaś? Nie, nie postrzyłaś.
A dlaczego ja miałam ci ostrzyć?
Nie, tak po prostu. Ząbek czosnku na jeden kilogram. Już Wam mówię, ile, ile on waży. Generalnie jest tak, że sześć gramów. Tyle ma ten ząbek czosnku. Co chciałem, co chciałem powiedzieć? Generalnie jest tak, że co? Będziemy go mieli. Przerzucamy go do tej miski, do której...
Ja bym chciała jeszcze o tym zakwasie powiedzieć, że on jest teraz taki, bo ja go...
To mów, a ja będę kroił. Ty go robiłaś.
Nie, bo ja go przemieszałam przed chwilą.
I żurek też ty zrobisz. No ty go przemieszałeś przed chwilą.
No tak, bo ty nie umiesz.
Ja nie umiem.
No nie umiesz.
To, kochana.
Ty nie umiesz zup za bardzo.
Ja bym chciał...
Tylko flaki robisz dobre.
Flaki. Jak ja bym chciał zrobić zakwas, zakwas, żurek, zakwas, to uwierz mi, nic w życiu już byś innego nie zjadła.
No.
To tylko tyle. I dlatego go po prostu nie robię, nie? Przecież samego żurku nie będziesz jadła, rozumiesz, nie?
Tak, tak.
No. Przekładamy ten mięsieczko do tam i za chwilę przygotujemy sobie przyprawy, bo tam będzie kilka małych modyfikacji, jeśli chodzi o kiełbaski białe. Nie będą one robione w klasyczny sposób. Dlaczego ta bateria jest marnowana? Nic nie mówisz, widzisz, że się podświetla, nic nie powiesz. Ja to nie widzę, bo ja jestem zapracowany. Ty tylko telefon trzymasz, to byś mogła uwagę zwrócić.
Mm, ty w ogóle jesteś zapracowany bardzo.
Ty słuchaj, wyłącz tam, bo bateria się czerpie. No nic. Siedzi i patrzy, nie wiem na co. Na co patrzysz?
Na ciebie. Mi się właśnie przypomniało odnośnie tego twojego zapracowania, że coś miałeś naprawić w domu i zapomniałeś.
A, <laughs> zaraz. A jakby mi to, to... <laughs>
Jutro to nie będzie czasu.
Ech, szczęśliwi czasu nie liczą, słuchaj. Pokroiłem prawie wszystko już. Proszę bardzo. Nie będziemy mieszać stu rodzajów mięs, po prostu zrobimy z samej łopatki te kiełbaski białe do żurku. Będzie idealnie delikatnie.
A jakby ktoś chciał sobie pomieszać, to może przecież. Prawda?
Może, ale nie przy tych kiełbaskach. Kiełbaski białe do żurku po mojemu są zrobione w ten sposób i proszę moich widzów nie namawiać. Łopatka.
Nie namawiam, ale są tacy, którzy by sobie chętnie zmodyfikowali.
Ty na przykład, no.
A ja bym po złości ci tam coś innego dołożyła.
Dobrze. Tak, a co byś dołożyła?
Nie wiem. Wołowinę.
Yy, sześć gramów czosnek świeży. Wołowina za droga, nie przesadzaj. Wymyśla.
Tak, bo wołowinę to tylko ty u...
Będzie trzy rodzaje. Jelita z, baran, z barana, mięso z krowy i ze świni. No.
Ale u nas to tylko ty wołowinę jesz. Dla... Bo jest droga. Bo tylko ja mogę.
Ale widzisz, pomyślałem w tym przypadku o was, więc jakbym dał wołowinę, to byś nie tknęła tej kiełbaski. A tak będzie drobiowe, to będzie wieprzowe, więc yy, świnie zjesz, rozumiesz, nie? No. E, dobra, co teraz? Oprócz tego czosnku. Peklosól. Peklosól, dokładnie. Nie sól, tylko peklosól. Przeważnie biała kiełbasa jest z solą zwykłą, a tu jest peklosól, więc tej peklosoli będzie osiemnaście gramów na jeden kilogram.
Nie wiem dlaczego. Yy, Ja białego... Nie, nie, nie dlaczego.
Ale co nie wiem dlaczego. Już się wybijaj z diety.
Jest tak krytyczne podejście do tej peklosoli. Przecież to jest wiadomo, że kiedyś robili, no i teoretycznie kiełbasa biała jest kiełbasą siwą, czyli, czyli, czyli co? Czyli sól zwykła, ale peklosól jest na zasadzie takiej, że to mięso jest po sparzeniu, bo będziemy ją tą kiełbasę parzyć, a później ty ją przekażę tę kiełbasę tobie i użyjesz do tego, do, do żurku.
Ale kiedy będziesz parzyć?
No przed żurkiem, no jak ona będzie zrobiona?
No przed żurkiem, czyli ty robisz tylko gotową, surową.
Gotową, surową, nie będę jej parzył teraz, tylko po prostu do momentu parzenia, bo parzyć, no to będzie trzeba, tak jak będzie to zrobione w trzeciej części, na którą zapraszam.
Przed.
To będzie żurek wielkanocny z kiełbaskami, z białymi kiełbaskami.
Ale z...
Nie myl mi proszę. Czosnek sześć gramów, peklosól osiemnaście gramów, wszystko na jeden kilogram. Kochani, musicie mi uwierzyć, że tu jest jeden gram.
Tu w ogóle nawet nie widać.
No przybliżcie, teraz widać. jeden gram ziarna kolendry. Musicie mi uwierzyć, że tyle jest, dlatego że ja to sprawdziłem przed, bo było to bardzo lekkie i resztę mam. Więc na styk.
Na styk.
Jakby było wymierzone do tego.
A nie pomyliłeś kuleczek. <laughs> Tym razem?
A ty pomyliłaś kuleczki?
Nie, nigdy mi się nie zdarzyło.
Oj, nie wiem. Oj, czekaj. Nie pamiętam takiej sytuacji. A kilka lat już się z tobą męczę, także.
Chyba ja z tobą.
Za jeden gram kolendra do moździerza, tak jak widać. Oprócz tego pieprz czarny w kulkach, też go sobie przemoździerzuję, też razem z kolendrą, więc tego pieprzu będzie trzy gramy na jeden kilogram. Yy, ile tego? trzy gramy. Czekaj, jeszcze jedna kulka taka, niedużo. O, trzy gramy. <laughs> Właśnie, to będzie tu. Mielić to będziemy drobno, bo będziemy mielić to na trzy, nie, cztery milimetry. Tak. Kochani, w tym przypadku zamiast majeranku dam czosnek niedźwiedzi. Tego czosnku dam trzy gramy na jeden kilogram. I to będzie taka mała zmiana, czyli będzie czosnek niedźwiedzi, będą jelita baranie, będzie kolendra, bo klasycznie w kiełbasie białej, też jest u mnie przepis na, na moim kanale, jest majeranek, bardzo dużo majeranku, bo biała kiełbasa lubi majeranek. To jest...
Bo żurek lubi majeranek.
No, ty też lubisz majeranek.
No.
Majeranku cztery gramy na jeden kilogram, sól zwykła siedemnaście gramów, pieprz trzy gramy i czosnek trzy gramy granulowany, a świeży sześć nawet gramów. To taki jest klasyczny przepis, a tu jest nieco inny. Ja tak się bawię tym.
Ja nie wiem, specjalnie to robisz, tak mi już zimno, otworzyłeś mi tu okno.
O, czekaj, nie, jeszcze nie. Dobrze.
Jeszcze gorąca dziewucha. Dobra, yy, to jest to. Przyprawy mamy wszystkie, czyli może powtórzę, jakie mamy przyprawy. A czy te jeszcze muszę z moździerzem potraktować? Będziesz widział, jak się tu podsuniesz, czy muszę znowu ja się do ciebie dostosować?
Musisz się do mnie dostosować, jak zwykle.
Aha, no jak zwykle ja do ciebie, dobra. Tam jeszcze wody potem damy na jeden kilogram pięćdziesiąt mililitrów, a więc moździerzem i, i mielimy.
Uważaj tylko na ten zapas.
Trzeba to przemieszać przed mieleniem. Maszynkę pewnie nie pokazałaś, jak zwykle.
Po, wszystko widać. Wiem, że ty myślisz, że zasłaniasz cały obiektyw, ale ktoś jeszcze oprócz ciebie się...
Wszystko. Tak, właśnie. Nie, tak nie myślę, tylko ja myślę. Wiesz, nie? Wiesz, o co chodzi z tym ja myślę, czy nie wiesz?
Nie, nigdy jakoś nie zaobserwowałam tego.
Nie zaobserwowałem. No raz nie myślałem, to było y, dwadzieścia lat temu. <laughs> Byłem zaślepiony. Sitko cztery milimetry mielimy teraz tu. Woda pięćdziesiąt mililitrów. Lecimy. Mieszamy jelito już gotowe. Dwie godzinki moczymy takie jelito baranie. Dobrze, że ja to powiedziałem, jak ty byś powiedziała. Ile moczymy jelito baranie? To można by to różnie było zrozumieć, prawda?
Nasza córka wczoraj do ciebie tak powiedziała, zwyczaiłeś to nie.
Co powiedziała?
No tutaj jak wynosiłeś.
Co, co powiedziała?
Wynieś jelita, baranie.
Tak powiedziała? I śmiała się z tego?
No i tak się na mnie spojrzała. <laughs> A ty się nie, ja ci to powtórzyłam, a ty nie zrozumiałeś.
Niech tylko wróci.
Dlatego mówię, że mówisz, że myślisz, ale...
Niech tylko wróci ze szkoły. Do której ma lekcję? Dobra, lecimy. Czosnek również, od razu ząbek przerzucę. Pół ząbku, nie ząbek.
Pół ząbka.
Ząbka, dobra, nie poprawiaj mnie, jak zwykle.
Ząb.
Leci czosnek czy nie leci? Przyjrzeć się, bo zaraz będzie wylatywał. Nie widać. Zginął w tym mięsie. Dobra, lecimy. Ty powinnaś się tym pobawić trochę.
A dlaczego ja?
No tak po prostu, żeby to sprawniej poszło. Tak myślę. Co?
Ale wytłumacz dlaczego. Bo nie rozumiem.
No po prostu masz sprytniejsze palce.
Dlaczego ja bym miała tego flaka nale- nalejek naciągać. Myślę, że ty.
Sprytnie... Ty następnym razem. Tak jak widać, nałożyłem to jelito bez najmniejszych problemów, ale jak są problemy, to są jelita na paskach. Jelita baranie oczywiście. Jakkolwiek by to nie zabrzmiało. Do końca nie będziemy w tym przypadku ściągać, zawiązywać, dlatego żeby, no żeby co, powiedz moim widzom,
Żeby zostawić sobie trochę luzu.
żeby się nie rozwiązało. I teraz tak,
Ty.
Kaliber dwadzieścia sześć dwadzieścia osiem, ja wspomniałem o tym w ogóle czy nie?
Nie wiem, ale było pokazane.
To wspominam teraz. I jedziemy z tym farszem. Oczywiście napełniamy dość sztywno, ale tak, żebyśmy mogli później swobodnie sobie to skręcić. O, tak jak teraz. Kilogram to dużo nie jest, czyli taki jeden obiadek dla sześcioosobowej rodziny, czyli takie jak nasza. Tak to wygląda. Lecimy na koniec. Zobaczycie, jak to wygląda. Oczywiście, jeśli chodzi o samo jedzenie, to będzie podczas jedzenia żurka. Żurku? Żurka, żurku? Prawie mnie.
Żurku.
Sama nie wiesz. A!
Nie, no żurku, bo z... już przy tobie też y, głupieję czasami.
<laughs> Patrz, przy mnie głupiejesz.
Wymyślisz takie jakieś...
Pięknie idzie. Dobra, napełniamy i to tyle. Fajosko, co?
Bardzo.
Maszynki, nadziewarki jeszcze nie sprzątnęła, więc tu jest w tle nadziewarka.
Jak to nie sprzątnęła?
Spokojnie.
Nie sprzątnęłaś jeszcze.
No nie sprzątnęłaś.
Zaraz umyjesz, ja nie mogę się pobrudzić.
Kochani, jeśli chodzi o same testy tych fajnych, małych kiełbasek, bardzo ładne, takie malutkie, nie?
Bardzo. No po prostu jestem zachwycona.
No, super sprawa, takie kiełbasy.
Tak?
Elegancko wygląda.
Z...
Kiełba.
Dobra, już nie.
Co?
Ja mówię, że tak, że jestem przyzwyczajona do takich kiełbasek.
Co chciałeś powiedzieć? Co? Pierwszy raz robiłem takie małe.
Nie, no robisz czasami jakieś kabanosiki, jakieś
Boże kochany.
frankfurterki.
Ja wiem, o czym ty myślałaś.
O czym znowu?
Już ja wiem. Pogadamy potem. Teraz to sobie odkładamy do miski, na talerz, gdziekolwiek, do lodówy. Żurek będzie jutro?
No jutro albo dziś, to zależy.
Jutro albo dziś. Peklowane to nie było, nie było czasu peklowania, po prostu dosypałem peklosol.
A tu powietrze się dostało.
A gdzie?
A tu, na tej.
A której? Tu?
No tu, nie.
Tu?
Mhm. I co?
Boże! Nikt by nie zauważył. A tu się powietrze dostało. A gdzie widać? A tu tak mi się wydaje. Tu, o tu chyba.
No jeszcze wszystkich nie przejrzałam.
Idź, idź, z daleka patrz. Jak tak to z kilometra nagrywa, a teraz przysunęło. Tu chyba powietrze jest. Pięknie wyszło. I jeszcze jedna istotna rzecz odnośnie jelit. To jelito miałem zamrożone. Nie było w soli w lodówce, tylko było zamrożone. Proszę bardzo. Nie pękło, pięknie, całe. Nawet nie było problemu żadnego z niczym, żeby to pięknie nabić, tak jak tutaj to zrobiłem. Jestem w ogóle genialny.
Ale jak nie musicie, to nie mroźcie. Nie zalecają.
Jak nie musicie, to nie mroź, nie mroźcie, tak producent nie zaleca.
To tylko ty tak wszystko.
Ja wszystko łamię, te wszystkie różne takie właśnie rzeczy.
Tak. Mimo że mrozisz, to im nic nie jest.
Kochani, zróbcie sobie takie kiełbaski białe do żurku. Zamiast majeranku dajcie czosnek niedźwiedzi i troszkę kolendry i jest bajunia. Zobaczycie. Ja robiłem w wersji grubej, takie tych małych, takich nie robiłem.
Ty kiełbasko mała, sobie przypomniałem znowu, co też jest za głupoty.
Ale jakie głupoty, no. Ładne, fajniutkie takie.
Dobra, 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 dobra. Ja wiem, o co ci chodziło i tyle, nie? Dobrze. E, kochani, jeśli chodzi o jelita dwadzieścia sześć dwadzieścia osiem baranie, czy to w kostce, czy na pasku, kupicie takie w sklepie Jelux Polska. Wszystkie przyprawy, oprócz świeżego czosnku, które były użyte do zrobienia tych białych kiełbasek, również kupicie w sklepie Jelux Polska. Link do sklepu Jelux Polska macie w opisie pod filmem. Kod rabatowy Kostrzewski dziesięć pisany drukowanymi również jest w opisie. Nie mógłbym nie zaprosić na nasze social media. Grupa na Facebooku Swojskie Gotowanie i Wędzenie, TikTok Swojskie Gotowanie, Instagram Swojskie Gotowanie. Co tak się patrzysz?
No podobasz mi się, a co mam robić? No już nie można się spojrzeć na księcia, bo mu się coś nie podoba.
Sklep internetowy. Ty sobie tak przechlapałaś i próbujesz plusów teraz nałapać. Zaraz poczekaj, to wyjaśnimy. Nie wiem, czy w następnym, czy będzie ten żurek w ogóle. <laughs> Sklep internetowy Swojskie Gotowanie i Wędzenie kropka p l. Jeśli film się podobał, zostaw lajka, zostaw komentarz, drogi widzu, droga widzko. Zasubskrybuj, jeśli jeszcze tego nie robisz. Oczywiście o dzwoneczku przypominać nie muszę. Też go naciśnij, żebyś był, była informowana o wszystkich nowościach. To chyba tyle z tych ogłoszeń parafialnych, co? Aż ci powiem, się zmęczyłem, jak tak dużo mówię, nie?
Mhm.
Polecamy takie kiełbaski i zapraszamy na część trzecią, czyli żurek wielkanocny. Cześć!